Jak często w, w Waszych głowach pojawia się blokada taka przed czymś, czego nie znacie, a szczególnie przed tymi sposobami na pozyskanie klienta? Dlaczego ten kot był taki tutaj wystraszony? My się panicznie boimy pozyskiwać klientów. Obawa, przekonania. Kochani, my wszyscy pozyskujemy klienta w różny sposób. Publikując na treści na LinkedInie, Facebooku, Instagramie, gdziekolwiek indziej, robiąc webinary, pokazując swoje zdjęcia biznesowo, mówimy o biznesowym, informując, pokazując jakieś ciekawe treści, publikując jakieś ciekawe materiały, publikując coś z naszego życia biznesowego, mając naszą stronę internetową, internetową, mając nas, nasze sklepy, my cały czas nieustannie pozyskujemy klientów. Nawet jeżeli nie jest to pozyskanie właśnie zimnym telefonem albo zimnym mailem, czyli stricte wysłanie do klienta oferty, tak? Cały proces właśnie polega na tym i cały prospecting powinien się skupiać na tym, że każde nasze biznesowe działanie zmierza do tego, że my zwiększamy ilość naszych klientów. To będzie robione oczywiście pobocznie. To się nazywa sprzedaż. Tak to wygląda i nawet jak my nie chcemy tego nazywać sprzedażą albo pozyskaniem klienta, to to jest sprzedaż i pozyskanie klienta. Innej opcji nie ma, bo jeżeli my tego nie będziemy robić, to nasz biznes nie będzie funkcjonował. Nazywajmy rzeczy po imieniu. Tak samo nazywajmy rzeczy po imieniu, mówiąc o przekonaniach, o strachu, o obiekcjach, o tym, że z pewnym, pewnych rzeczy się obawiamy, obawiamy się tego, że sobie nie poradzimy, albo obawiamy się oceny, albo obawiamy się, że ktoś na nas nakrzyczy, albo obawiamy się, że ktoś będzie miał do nas pretensje. Nie bójmy się nazywać rzeczy po imieniu. Im szybciej nazwiemy te rzeczy po imieniu, tym szybciej, tym szybciej zrozumiemy, w którym kierunku z tym procesem pozyskania klienta iść. Jeżeli mamy przekonania, że mój proces prospectingu, że mój proces pozyskania klienta się nie sprawdzi, bo nie, bo ja się boję, ja nie będę, ja nie potrafię, ja nie umiem, ja nie wiem jak i tak dalej i nie będę tego robił, no to tego nie zrobicie. To już od razu Wam mówię, nie ma takiej możliwości, żeby przekonania, nasze wewnętrzne przekonania nie generowały efektu procesu pozyskania klienta. Po prostu nie ma takiej możliwości. One mają stuprocentowy wpływ na to, czy my to będziemy robić, czy my tego nie będziemy robić i na dodatek mają wpływ na to, jak my to będziemy robić. Czy to my będziemy robić od czapy, czyli na zasadzie, że a dobra, no to sobie może zadzwonię tam do jakiegoś klienta Zenka X, którego miałem lata temu i może się go zapytam, a może teraz będzie zainteresowany ponownie naszym produ- moim produktem albo moją usługą, a może będzie miał kogoś, kto byłby zainteresowany, no ale pewnie On nie odbierze telefonu, o ósmej to pracuje, o dziewiątej to pracuje, o do trzynastej, a to je obiad, nie będę mu przeszkadzał, o szesnastej, a o szesnastej to wraca do domu, to pewnie znowu bez sensu, żebym do niego dzwonił i tak pro, uskuteczniamy prokrastynację, czyli odkładamy coś, czego bardzo mocno nie lubimy. To wasza znajomość branży i to wasza znajomość i, i rozmowy z waszymi klientami pozwolą wam na ustalenie tych metod eterycznych dla was, bo tych metod jest setki, ale ja absolutnie jestem daleka od tego, żebym ja wam teraz wypunktowała wszystkie metody i mówiła róbcie, bo zwariujecie, to wtedy by było dopiero trudne. Jakbyście dostali sto metod i mieli od razu je wprowadzić, no co byście zrobili? Za głowę byście się złapali i powiedzieli kobito, daj sobie spokój, idź do domu już w ogóle. <laughs>